Witaj. Zapraszam Cię do praktyki jogi nidry, która wspiera ogień trawienny, wspiera nasze centrum. Centrum, które jest odpowiedzialne za witalność, przyswajanie tego, co przychodzi, oddzielanie tego, co zbędne i niepotrzebne, tak by mogło zostać wydalone. Mocne centrum, dobry ogień trawienia są niezbędne do tego, byśmy czuli witalność, by nasze ciało było w równowadze, w rozkwicie, by harmonia panowała w naszym umyśle, a radość w naszej duszy. Ułóż się wygodnie. To może być materac, to może być mata ułożona na podłodze, to może być kanapa. Okryj się czymś, tak żeby otulić się, dać sobie komfort i takie przyjemne odłączenie od świata zewnętrznego, które zapewni jakakolwiek narzuta na Twoim ciele. Zamknij oczy i oddychając spokojnie, sprawdź jeszcze ze sobą, czy na pewno jest Ci wygodnie. I jeżeli czujesz, że możesz coś poprawić, żeby było kilka procent wygodniej, zrób to teraz. I pozostań już w bezruchu. Pod zamkniętymi powiekami pozwól, by rozluźniły się Twoje gałki oczne i zaproś teraz świadomość do objęcia przestrzeni, w której jesteś. Uświadom sobie, gdzie odbywasz tę praktykę, gdzie układasz się i rozpoczynasz jogę nidrę. Czy ta przestrzeń ma jakieś punkty charakterystyczne? Gdzie i jak ułożone jest Twoje ciało? Czy jakieś dźwięki słyszysz, docierają do Twoich uszu? I pozwól, by to wszystko, co jest, co rejestrujesz, wpływało miękko do świadomości i tak samo miękko z niej wypływało. I powiedz teraz do siebie w myślach, praktykuję jogę nidrę. Moja świadomość jest aktywna. Moja świadomość podąża za głosem. I pozwól, by ta świadomość połączyła się teraz z falami Twojego oddechu. Obserwuj każdy wdech i każdy wydech. I z tym oddechem miękko rozgość się w swoim ciele. Poobserwuj je. Jak odczuwasz teraz swoje ciało? Czy są jakieś miejsca, które wołają o uwagę? Czy zauważasz miejsca, które są miękkie, rozluźnione?
Uświadom sobie, że cała tylna powierzchnia Twojego ciała jest w kontakcie z podłożem. I wyobraź sobie, jak z każdym wydechem to ciało ku podłożu się rozpuszcza. Weź teraz ze mną długi wdech. Otwórz usta i wypuść wydech. I powtórzmy to jeszcze długi wdech. Otwórz usta i rozpuść swoje ciało. I zróbmy to jeszcze raz. Długi wdech. Otwórz usta. I wracaj już do swojego rytmu oddechu. Zauważ teraz cały przód ciała, który miękko kołysze się, odpowiadając na przypływy wdechu i odpływy wydechu. I jeśli ta górna tafla Twojego ciała może się jeszcze rozpuścić i rozmięknąć, pozwól jej na to. I podążaj teraz za moim głosem do różnych części swojego ciała. Ja będę je wymieniać, możesz w myślach powtórzyć sobie nazwę tej części ciała, albo wyobraź sobie żółte, jasne światło, które wypełnia tę przestrzeń, rozpływa się po niej. I zacznij od tyłu Twojej głowy. Znajdź przestrzeń pomiędzy łopatkami, dolne plecy, tył miednicy, oba Twoje pośladki i cała tylna powierzchnia lewej i prawej nogi aż do pięty. Obie pięty i podeszwy stóp. Uświadom sobie wszystkie palce na lewej stopie, od dużego do małego każdy palec po kolei. I uświadom sobie wszystkie palce prawej stopy, od dużego do małego po kolei. Pozwól świadomości rozpłynąć się po grzbietach stóp, kostkach i obejmij nią obie stopy razem jednocześnie. I przemieszczaj się świadomością przez przód Twoich nóg w górę do kolan, do pachwin, bioder.
Pozwól świadomości odnaleźć dno miednicy, podbrzusze i rozpłynąć się po całym brzuchu. Znajdź pępek w jego centrum i pokieruj uwagę do klatki piersiowej, mostek, żebra po jednej i drugiej stronie. Oba obojczyki i przestrzeń między obojczykami. Kieruj świadomość ku obu barkom i z barków w dół do łokci, oba ramiona w dół do łokci. Od łokci przez przedramiona do nadgarstków. Uświadom sobie oba nadgarstki lewej i prawy. Wnętrze lewej dłoni, grzbiet lewej dłoni, kciuk, palec wskazujący lewej dłoni, środkowy palec, serdeczny i mały. Cała lewa dłoń z palcami. I miękko pokieruj świadomość do wnętrza prawej dłoni, do jej grzbietu, na prawy kciuk, palec wskazujący, środkowy, serdeczny palec prawej dłoni i mały palec. Wszystkie palce razem, cała prawa dłoń, lewa i prawa dłoń razem, lewe i prawe ramię razem, oba barki, obojczyki, przestrzeń pomiędzy obojczykami, twoje gardło, cała szyja, broda i linia żuchwy, usta, wnętrze jamy ustnej, odnajdź tu język, wnętrza policzków, dziąsła, zęby. Pokieruj świadomość do nosa, do dziurek w nosie, do łuków brwi, powiek, gałek ocznych. Kieruj świadomość do lewej i prawej skroni, do lewego ucha i prawego ucha, do lewego policzka i prawego policzka. Uświadom sobie przestrzeń pomiędzy brwiami na środku czoła. Rozgość się tutaj na 3 spokojne oddechy. I pokieruj świadomość do całego czoła, które rozpościera się od jednej do drugiej skroni. Odnajdź czubek głowy. I stąd pozwól świadomości rozpłynąć się równomiernie po całym ciele, z czubka w dół, przez cały tył ciała i przód, do jego lewej strony i prawej. Świadomość, która wypełnia całe twoje ciało. Świadomość, która miękko rozpływa się po całym twoim rozluźnionym ciele.
Zauważ falowanie oddechu i zakotwicz świadomość w tym rytmie przypływu i odpływu, kołysząc się wraz z nim i swobodnie, miękko dryfując ku coraz większej ciszy, coraz bliżej kontaktu z Twoim sercem, duszą. I pozwól, by w tej spokojnej przestrzeni wybrzmiało pytanie, czego tak naprawdę pragnę. Kołysząc się dalej na falach oddechu, obserwuj, czy pojawia się jakaś odpowiedź. Nie wymuszając jej, nie szukając jej na siłę w głowie. Czy pojawia się intencja płynąca z Twojego serca? I to jest całkowicie okej, jeśli ona teraz nie przychodzi. Jeżeli intencja pojawiła się, to ułóż ją w prosty i pozytywny komunikat do siebie. I ten komunikat jest w czasie teraźniejszym. Wypowiadasz go do siebie tak, jakby to, czego pragniesz, już teraz było w Twoim życiu. Być może już jest. Intencja może brzmieć na przykład tak. Jestem zdrowa. Jestem pełen energii. Swobodnie doświadczam przepływu życia. Być może, jeżeli nie pojawiła się żadna Twoja intencja, któraś z tych będzie z Tobą rezonować i możesz właśnie jej użyć. I teraz wypowiedz intencję z przekonaniem i z zaangażowaniem w swoich myślach 3 razy. Zrób to właśnie teraz. Pozostań jeszcze z intencją. Obserwuj przez chwilę, jak wyobrażasz sobie swój dzień, kiedy ta intencja jest już spełniona. Co się dzieje, co robisz, z kim spędzasz czas i jak. Jakie przeprowadzasz rozmowy, jak wyglądasz, jak się czujesz.
I zwróć swoją świadomość właśnie ku temu, jak się czujesz. Jakie to jest odczucie w ciele, kiedy to, czego pragniesz, już jest. I teraz swobodnie, w pełnym zaufaniu pozwól tej intencji odpłynąć, wiedząc, że ona zrealizuje się w Twojej codzienności. Wiedząc, że intencja, z którą pracujesz w praktyce jogi nidry i na co dzień, przyjdzie do Ciebie wtedy, kiedy czas będzie na to najlepszy, odpowiedni. Więc teraz z wydechem miękko ją odpuść. I pozwól, by uwaga znowu połączyła się z falowaniem oddechu. Rytmicznego oddechu, który łączy Cię z rytmem Twojego ciała, ze świadomością regularnych przypływów energii, ze świadomością regeneracji, ze świadomością, że Twoje ciało, Twój dzień podlegają pewnej cykliczności. I kołysząc się na oddechu, który wypełnia Twoje ciało, uświadom sobie też naturalny ruch ciała do rozwoju, do witalności, do rozkwitu. Twoje ciało jest niesamowicie mądrą istotą, która bierze wszystko z tego, co ją otacza. Z pokarmów, płynów, z powietrza, z energii, którą wytwarzają istoty, zdarzenia, środowisko. I z tego tworzy budulec, trawi to, biorąc to, co mu się przydaje, co mu potrzebne i odpuszczając to, co go nie zasila. To fantastyczny, soczysty ogród, gdzie wszystko jest ze sobą połączone. Wszystko jest ważne, potrzebne i spełnia swoją rolę. Cały ten ogród wypełnia energia, która zasila jego funkcję, która przepływa w zgodnym, nieustannym rytmie. I to są siły, którym możesz zaufać, w których możesz się rozpuścić, którym możesz się poddać. Połącz teraz swoją świadomość z fundamentami, z rusztowaniem Twojego ciała, z kolumną kręgosłupa i wszystkimi kośćmi wypełnionymi szpikiem. Uświadom sobie ich obecność w ciele. To element ziemi zamanifestowany w Tobie.
Skontaktuj się teraz z płynami w Twoim ciele, które żywo i swobodnie krążą, odżywiając, pomagając zabrać to, co zbędne. To element wody. Przenosząc uwagę do oddechu, przenosisz ją do elementu powietrza w tobie. Powietrza, które wypełnia płuca, wszystkie przestrzenie i zakamarki w Twoim ciele. Poszukaj teraz rytmu serca. Uświadom sobie krążenie krwi, krążenie energii, ciepło w ciele i ogień, który rozpala Twoje trawienie. Ten ruch, dynamika, ogień trawienny to manifestacja elementu ognia. Zaprowadź teraz całą uwagę do swojego brzucha, do obszaru splotu słonecznego pomiędzy mostkiem a pępkiem. To centrum Twojego ognia, centrum trawienia i witalności. Pozwól, by cała uwaga rozprzestrzeniła się teraz w tym miejscu i zanurkowała w nie. Wsiąkała głęboko, głęboko do środka Twojego splotu, Twojego brzucha. Rozgość się tutaj. Rozgość się tu wśród fal oddechu. I zasłuchaj się w to miejsce. Czy są tam jakieś odczucia, które rejestrujesz? Gdyby ten obszar Twojego ciała miał Ci coś powiedzieć, przekazać, co by to było? I zauważ, jak to Twoje centrum poddaje się swobodnie falom oddechu. Unosi się z wdechem, rozluźnia z wydechem.
Ten oddech przynosi Ci w każdej sekundzie transformację. Odżywia i zabiera to, co już Cię nie zasila, blokuje i jest zbędne. Pozostawając w kontakcie z oddechem, pozwól, by na każdym wdechu wypełniało Cię to zdanie. Mój ogień trawienia jest mocny i jasny. Z łatwością przyjmuję to, co mi służy. A z falami wydechu wypełniaj się taką afirmacją. Oddaję to, co mnie obciąża. Lekko i z łatwością pozbywam się tego, co nie jest mi już potrzebne. I pozostań jeszcze w przestrzeni Twojego centrum, brzucha, splotu słonecznego. Pozwól, by w pełnej akceptacji, przy otwartym sercu pojawiły się teraz jakiekolwiek odczucia, które być może wiążą się ze wstydem bądź winą i obciążają ten obszar. Jeżeli jest coś takiego, oddychaj spokojnie i pozwól, by fale wydechu przyniosły to teraz i zabrały. Zaufaj sobie, zaufaj temu, co jest. Zaufaj temu, co przychodzi, albo temu, że może nie przychodzi nic. I z tym otwartym sercem, w pełnym zaufaniu wypuszczaj to, co toksyczne. Pozbywaj się obciążających emocji, blokad. Pozwalaj im przepływać i odpływać z Twojego systemu. Wyobraź sobie teraz ponad sobą plamę żółtego, jasnego światła. Może będzie miała formę kuli, a może jakiś nieregularny kształt.
Pozwól, by to światło umiejscowiło się dokładnie nad Twoim brzuchem i splotem słonecznym. Uświadom sobie jego przyjemne ciepło i zaproś je teraz do tego, by wpłynęło do Twojego brzucha, by łagodnie wypełniało jego obszar, jego przestrzeń, rozpływało się tam. Obserwuj ciepło, które przynosi i wszystkie odczucia związane z wnikaniem światła, które gości się tutaj swobodnie i łagodnie. I pozwól, by ciepło, przyjemna jasność tego światła rozlały się po całym centrum i po całym Twoim ciele. A wraz z nimi niech Twoje ciało wypełni się tymi słowami. Wiem, co jest dla mnie dobre. Umiem korzystać z tego, co mi służy. Wybieram to, co mnie wspiera. Wybieram to, co mnie zasila. Wybieram świadomie to, co mnie karmi. I z łatwością odrzucam to, co mi nie służy i nie ma już dla mnie wartości. Moje ciało rozkwita. Moja dusza rozkwita. Jestem w pełni zdrowia i witalności. Pozwól, by to żółte, ciepłe światło, wypełnione kodami, wsiąkało teraz w Twoje komórki. Rozpływało się, zasilając Ciebie i Twój wzrost, Twój rozwój, Twój trawienny ogień. I teraz miękko przenieś świadomość z powrotem na swój oddech. Weź razem ze mną dwa dłuższe oddechy. Uświadom sobie całe miękkie, rozluźnione ciało, to jak jest ułożone i gdzie. Skontaktuj świadomość z przestrzenią, w której jesteś, z jej dźwiękami, z odczuciem temperatury w tej przestrzeni.
I zacznij powolutku się przebudzać. Porusz palcami dłoni, porusz palcami stóp. I jeszcze na chwilę miękko ułóż swoje dłonie pod mostkiem, na brzuchu, na splocie słonecznym. Zarejestruj kontakt dłoni z tułowiem i pozwól, by to miejsce kontaktu wypełniło się akceptacją, zaopiekowaniem, miłością i głębokim, głębokim zaufaniem do siebie, do Twojego ciała i do tego, co jest. Pozwól, by łagodny uśmiech pojawił się na Twojej twarzy i zacznij się powoli przeciągać. Otwórz oczy, przywitaj światło. Budź swoje ciało, przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Pobujaj się troszkę z boku na bok i odnajdź swoją drogę do leżenia na jednym boku. Zostań tutaj jeszcze na chwilę. Możesz zamknąć jeszcze oczy i kontempluj z pełną akceptacją i z zaufaniem to, co przychodzi, to, co teraz się przez ciebie przejawia w odczuciach, emocjach, myślach. Dziękuję Ci bardzo za to spotkanie. Bądź zdrowa, zdrowy, spokojna, spokojny i rozkwitaj.